Witam Cię w ostatnim odcinku z serii Portfela Publicznego w 2025 roku. W dzisiejszym filmie przedstawię Ci trochę bliżej nową spółkę, która trafiła do portfela. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, że film ten nie stanowi porady inwestycyjnej. Zapraszam do własnej weryfikacji oraz interpretacji informacji, które tutaj się pojawią. W grudniu do portfela trafiło 5000 zł. Całą tą kwotę oraz część gotówki, która pozostała po ostatnich transakcjach, przeznaczyłem na zakup równo 99 akcji spółki Dekpol SA ze średnią ceną zakupu na poziomie 77 zł za akcję. Skąd pomysł na tę spółkę? Analizowałem ją na początku 2025 roku. Wydała mi się wręcz wzorcowa pod względem historycznych wyników, a jej cena była bardzo atrakcyjna. Na prywatnym koncie kupiłem niewielki pakiet, który po 11 miesiącach dał ponad 100% zwrotu. Po czasie mogę jedynie <laughs> żałować, że nie dokupiłem więcej, natomiast uważam, że spółka wciąż jest atrakcyjna, a ostatnia korekta daje pewną możliwość wejścia. Przedstawię Wam teraz kluczowe elementy, przynajmniej z mojej perspektywy, przemawiające za inwestycją w Dekpol SA. Spółka powstała 32 lata temu i od początku swojego istnienia jest związana z branżą budowlaną. Dekpol zaczął od realizacji inwestycji budowlanych jako generalny wykonawca, po czym działalność została rozszerzona o branżę deweloperską oraz dział steel. Dzisiaj te trzy segmenty stanowią trzon działalności operacyjnej spółki. Segment generalnego wykonawstwa odpowiada za wykonywanie obiektów przemysłowych, logistycznych, handlowych, użyteczności publicznej czy sportowych. Głównie są to hale magazynowe, wielkopowierzchniowe sklepy, centra logistyczne, choć coraz częściej pojawiają się kontrakty publiczne, jak na przykład inwestycja pod tytułem Kompleksowa przebudowa obiektów Palmiarni Poznańskiej, o której spółka poinformowała na początku grudnia. Przetarg na tą inwestycję jeszcze się nie rozstrzygnął, natomiast najprawdopodobniej Dekpol złożył najbardziej atrakcyjną ofertę, przez co jest spora szansa, że ją wygra. Segment deweloperski to już skupienie się stricte na budynkach mieszkalnych. Spółka wykonuje pracę związaną z budową całych osiedli mieszkalnych, domów jednorodzinnych czy apartamentowców oraz infrastruktury, nazwijmy to, dookoła tych inwestycji. Dekpol w dużej mierze skupia się na dostarczaniu lokali o wyższym standardzie w dobrych lokalizacjach, co może przekładać się na wyższe marże ze sprzedaży. Głównie są to projekty zlokalizowane na północy kraju, w nadmorskich miejscowościach, choć niedawno pojawiła się nowa inwestycja w Warszawie. Dodatkowo w sprawozdaniu możemy znaleźć informację o powstaniu nowej spółki zależnej zlokalizowanej w stolicy Polski, której działalność ma być związana z rynkiem nieruchomości oraz budowlanką, co może sugerować mocniejsze wejście w inwestycje w tej części kraju. W segmencie stali spółka posiada bardzo szeroki wachlarz produktów związanych z częściami wymiennymi do koparek, ładowarek i innych ciężkich sprzętów budowlanych.
Jest to segment, który ostatnio nie radził sobie najlepiej. Są to produkty o średniej marżowości, a sytuacja w sektorze przemysłowym w Europie w ostatnich latach nie napawała optymizmem, jednakże spółka non-stop optymalizuje i usprawnia ten segment działalności, przez co biznes ten utrzymuje się na dość stabilnym poziomie. Segment Steel nie przynosi jakoś super dużo do wyników grupy, natomiast jest być może pewną bramą do kontaktów za granicą, ponieważ produkty grupy są jej dobrem eksportowym. Niedawno Dekpol Steel przejął niemiecką spółkę Reszek, <laughs> nie mam pojęcia, jak to się czyta, co ma na celu wzmocnienie możliwości sprzedażowych produktów stalowych i rozszerzenie oferty na kolejne rynki. Dodatkowo profil tego segmentu dość dobrze wpisuje się w ogólną działalność grupy. Może efekt synergii nie jest jakiś ogromny, natomiast wewnętrzne zamówienia takiego sprzętu do spółek zależnych mogą obniżyć koszty inwestycji. A skoro przy synergii jesteśmy, 7 lat temu grupa kupiła firmę Betpref, produkującą prefabrykaty betonowe oraz konstrukcje stalowe. Do tego dochodzi przejęta 2 lata temu spółka Kombet w Działdowie, która również zajmuje się produkcją prefabrykatów betonowych i konstrukcji stropowych, oraz firma Intex z Lubawy, kupiona przez Dekpol Steel 3 lata temu, rozszerzająca możliwości grupy w zakresie specjalistycznych konstrukcji stalowych i automatyki przemysłowej. A więc mamy obraz spółki z sektora budowlanego, która działa w trzech segmentach: generalne wykonawstwo, deweloperka i przemysł stalowy, które to segmenty są wspierane własnymi zakładami produkcyjnymi. Myślę, że dzięki takiemu połączeniu spółka ma bardziej holistyczne obeznanie w branży budowlanej, gdzie poszczególne jednostki grupy mogą czerpać wiedzę od siebie nawzajem, a do tego własne możliwości produkcyjne, np. prefabrykatów betonowych, żelbetowych, konstrukcji stalowych czy stropów, daje spółce lepszą kontrolę nad jakością, terminowością dostaw, mniejszego uzależnienia od dostawców oraz, na co liczę najbardziej, zwiększenie rentowności prowadzonych inwestycji, gdyż marża na tych produktach pozostaje w grupie. Tak jak już wspomniałem wcześniej, większość zakładów produkcyjnych oraz inwestycji, głównie deweloperskich, jest zlokalizowana na północy Polski. Natomiast generalne wykonawstwo obiektów przemysłowych i logistycznych obejmuje już praktycznie całą Polskę. Struktura akcjonariatu jest dość prosta, ponad 77% akcji wciąż znajduje się w rękach założyciela, free float to niecałe 15%, co w niektórych przypadkach może być plusem, w innych nie do końca. Niska ilość akcji w wolnym obrocie spłyca rynek, przez co trudniej jest zajmować większą pozycję różnym funduszom. Dodatkowo łatwiej jest manipulować kursem akcji, przez co na takich spółkach częściej dochodzi do odchyleń ceny od jej wartości wewnętrznej. Natomiast kontrola nad spółką nie jest rozproszona, co przy odpowiednim zarządzaniu jest plusem. Ok, przejdźmy do liczb. Patrząc na wyniki z ostatnich lat, widzimy ich dość dynamiczny wzrost, gdzie w 2020 roku przychody grupy wyniosły 1 miliard złotych, natomiast 3 lata później było to już ponad 1,5 miliarda. Rok 2023 Był pod względem przychodów jak na razie najlepszym rokiem, natomiast pomimo spadku przychodów o 11% w 2024 roku, działalność operacyjna wykazała się wyższą marżą, co pozwoliło osiągnąć wzrost zysku netto o 8%. Nieco słabsze wyniki generalnego wykonawstwa były zrekompensowane poprawą w segmencie stali oraz deweloperce. Pokazuje to poniekąd, że spółka nie jest uzależniona od koniunktury w jednym sektorze, choć z tym oczywiście nie można przesadzać. Na przykład segment stali nie nadrobi dużych strat, jeśli pozostałe części działalności wypadną słabiej. Obecny rok zapowiada się bardzo udanie. W trzech pierwszych kwartałach przychody wyniosły 1 250 000 000 złotych, co stanowi poprawę o 30% względem poprzedniego roku, natomiast zysk netto wzrósł o 27% do poziomu niemal 77 milionów złotych. W ostatnich latach czwarte kwartały Dekpolu wyglądały bardzo silnie. Jeśli ten rok spółka zakończy z wysokim rozpoznaniem zysków, powinna przebić bez problemu zyski z 2024. A teraz zobaczmy, jak finanse wyglądają w poszczególnych segmentach działalności. Segment budownictwa, czyli generalne wykonawstwo, wypracował w trzech pierwszych kwartałach ponad 900 milionów złotych przychodu. Zysk operacyjny był wyższy o 50% względem roku poprzedniego. Widzimy, że jest to część biznesu operująca na wysokich przychodach i niskich marżach w okolicy 5%. Dlatego każdy punkt procentowy zmiany jest tu bardzo istotny i może mocno wpłynąć na wyniki końcowe. Dekpol ma obecnie najwyższy backlog w historii spółki, sięgający 2,2 miliarda złotych, z czego w realizacji pozostaje prawie połowa wartości. Spółka zaznacza, że 2025 był rokiem przygotowywania się do poprawy koniunktury w tej branży, którą przewiduje zarząd w następnych latach. Segment stali to najmniejsza część działalności, jeśli chodzi o wypracowywane wyniki, natomiast jej rentowność plasuje się mniej więcej pośrodku, w okolicy 8-10%. Przychody w trzecim kwartale wyniosły prawie 97 milionów złotych, co jest wynikiem lepszym niż w 2024, natomiast spadła nieco rentowność działalności operacyjnej. Spółka cały czas próbuje rozwinąć ten segment, szukając nowych rynków zbytu oraz optymalizując koszty. Dodatkowo Dekpol rozszerza swoje możliwości na sektor obronny, a że spółka zajmująca się specjalistyczną obróbką stali znajduje się w Lubawie, to sami możecie sobie resztę dopowiedzieć. Nie no, żartuję oczywiście. Na chwilę obecną nie jest to branża, o której byłoby cokolwiek słychać w kontekście Dekpolu. Segment deweloperski odpowiadał w 2024 roku za nieco ponad 16% przychodów uzyskanych przez grupę, natomiast z racji rentowności tego segmentu miał największy udział w wypracowanym zysku operacyjnym, osiągając ponad 30% marżę. W ostatnim kwartale spółka podniosła cele sprzedażowe tego segmentu z 308 milionów złotych do 354, co stanowi wzrost o 15% względem początkowych założeń oraz 53% wzrost względem 2024.
Wiąże się to ze sprzedażą nie 570 lokali, jak spółka zakładała na początku, tylko 645, które oczekuje sprzedać do końca tego roku. Do tej pory spółka rozpoznała 222 miliony złotych przychodu, tak więc aby ich zapowiedzi się spełniły, Dekpol w czwartym kwartale musi uzyskać jeszcze 131 złotych milionów przychodu, co przy najniżej zanotowanej marży 19% pozwoliłoby przebić łączny wynik operacyjny z 2024 o 10%. Tak więc szykuje się silna końcówka roku dla grupy w tym segmencie. Pod koniec trzeciego kwartału spółka posiadała 683 lokale w swojej ofercie, a cel kontraktowy na obecny rok wynosi 625 lokali. On też był podniesiony z 510. Nie mylić z celem sprzedażowym, bo tamto to rozpoznanie sprzedaży, czyli przekazanie własności. W prezentacji za drugi kwartał możemy znaleźć obecne lokalizacje projektów deweloperskich oraz ilość sprzedanych mieszkań. Widzimy, że na tamten moment w Warszawie było jeszcze sporo mieszkań do sprzedaży, natomiast jak wejdziemy na stronę tego budynku, to dostępne są już tylko 3. Więc nie wiem, czy tak szybko się rozeszły w trzecim kwartale, czy tylko ja nie potrafię tego szukać. W prezentacji możemy znaleźć również pipeline projektów na kolejne 4-6 lat, co może pokazywać długoterminową strategię i możliwości tego segmentu. Dodatkowo spółka zawarła umowę przedwstępną na zakup 11 hektarów ziemi w powiecie gdańskim, na której szacuje się powstanie do 800 lokali użytkowych. Do tej umowy został zawarty aneks na wykup kolejnych 120 hektarów, jeśli działka uzyska odpowiednie pozwolenia, rozszerzając znacząco bank ziemi spółki. Czwarty kwartał spółka wchodzi z solidnym wynikiem, dającym nadzieję na pobicie rekordowego 2023 roku. Zaglądając do bilansu, jego suma to 1 870 milionów złotych, z czego ponad 1,5 miliarda stanowią aktywa obrotowe, głównie zapasy, należności oraz gotówka, a więc aktywa płynne. W tej branży spora część wartości wytworzonych dóbr, czyli lokali, budynków lub inwestycji w budowie, jest odzwierciedlona właśnie w tych pozycjach, których to z kolei równowagi możemy szukać w pasywach po stronie zobowiązań z tytułu dostaw i usług, umów z klientami, kredycie oraz kapitale własnym. Sam kapitał własny stanowi zaledwie 36,7% sumy bilansowej, więc spółka wykorzystuje wysoki lewar, ale nie jest najwyższy, patrząc po konkurentach. Tak więc pamiętajcie o specyfice tej branży, w szczególności jeśli ktoś chciałby porównywać wskaźnik ROE, czyli rentowność kapitałów własnych, ponieważ może być on bardzo wypaczony poziomem zadłużenia. A skoro o zadłużeniu mowa, w trzecim kwartale dług netto został obniżony ze 135 milionów do 23, co jest bardzo bezpiecznym poziomem, A przy 450 milionach złotych w kasie spółka może podejmować nowe projekty bez obawy o płynność. Dodatkowo spółka dokonała wcześniejszego wykupu obligacji na kwotę 150 milionów złotych, zamieniając to na kredyt bankowy, co powinno obniżyć koszt obsługi zadłużenia. Patrząc na przepływy operacyjne, należy pamiętać, że w tej branży wypadają okresy wzmożonych lub rozpoczynających się inwestycji, które cechują się wyższymi nakładami, a więc odpływem gotówki, oraz mamy okresy takie jak ten rok, w których to gotówka spływa z racji oddawania gotowych inwestycji i konwersji zobowiązań na gotówkę. Dlatego lepiej patrzeć na wyniki z przepływów w perspektywie przynajmniej roku lub mieć na uwadze cykliczność tej działalności. Dekpol nie ma długiej historii wypłaty dywidendy. Wydaje mi się, że kiedyś znalazłem politykę dywidendy, w której było napisane, że spółka przeznacza maksymalnie 30% zysku na wypłatę. Ostatnie wartości wypłaty były wysokie z racji niskiej kapitalizacji. W obecnym roku pewnie się to zmieni, ale Dekpol na razie jest w na tyle dobrym momencie, że lepiej, aby przeznaczał pieniądze na rozwój niż wysokie dywidendy. Podsumowując, uważam Dekpol za firmę z branży budowlanej, która ma bardzo szeroki zakres usług i synergię pomiędzy podmiotami w grupie. Spółka coraz mocniej wchodzi w branżę deweloperską, która oferuje wyższe zwroty z inwestycji. Sytuacja finansowa jest stabilna, spółka ma pieniądze na rozwój nowych projektów, a także jej wzrost w ostatnich latach pozwala pozyskiwać coraz to większy kapitał obcy na lepszych warunkach. Dodatkowo spadek stóp procentowych powinien wzmożyć akcje kredytowe, co może być czynnikiem napędzającym rynek deweloperski. Myślę, że obecny rok spółka zakończy z wynikiem w okolicy 100 milionów złotych i nawet po tegorocznym wzroście ceny akcji o ponad 100% Dekpol wciąż jest atrakcyjnie wyceniany. Mam nadzieję, że obecna korekta jeszcze się przedłuży i zobaczymy jeszcze niższe ceny. Tak tylko dodam, jakby ktoś zastanawiał się nad kupnem tej spółki, zwracajcie uwagę na spready w momencie zakupu, ponieważ spółka nie jest za bardzo płynna. Dla przykładu, gdy robiłem transakcję na XTB, czasami cena zakupu potrafiła być o złotówkę wyższa od ceny rynkowej, a po kilku, kilkunastu minutach spadała do 40-20 groszy różnicy. Niby kilkadziesiąt groszy, ale przy zakupie 100 akcji jedną mamy w gratisie. Ok, przejdźmy do podsumowania portfela. W tym roku do portfela publicznego trafiło 61 tysięcy złotych, a jego wartość obecnie wynosi nieco ponad 67,5 tysiąca. Nowa spółka od razu wskoczyła dość wysoko w udziale portfela, łącznie zajmując około 12% wartości. Zbliżamy się do momentu, gdzie w portfelu znajduje się wystarczająco dużo spółek, przynajmniej jak dla mnie. Na razie jest ich 8, a reszta to pozycje gotówkowe lub obligacje, więc myślę, że jeszcze będzie miejsce na dwie i skupienie się na tym, co obecnie mam, czyli dokładniejsze analizy, szukanie lepszych okazji i ewentualne podmiany spółek. Tu widzicie pełny obraz portfela, jest jeszcze ponad 20% niezagospodarowanej gotówki, głównie w dolarze amerykańskim, ale może w najbliższym czasie się to zmieni.
Dokładniejsze podsumowanie 2025 roku zrobię w następnym odcinku. Nie chciałem tego wkładać tutaj, ponieważ rok się jeszcze nie skończył. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam oczywiście do sekcji komentarzy. Dajcie znać, co myślicie o Dekpolu. Link do portfela znajdziecie w opisie. Ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za ten rok. Mam nadzieję, że komuś przydało się choć trochę to, co tutaj mówię i liczę, że usłyszymy się w następnym odcinku, czyli za rok. Cześć!